Idziemy trochę na dwór. Ciacho, Janek zbiera truskawki, a figa buszuje w sadzie. Miałam chwilę zawahania, jak robiliśmy ten sad, czy to jest dobra decyzja, ale powiem Wam, że teraz nie żałuję. Lubię tutaj przychodzić. Nawet bym tutaj jakąś ławeczkę postawiła z czasem, żeby móc sobie tutaj usiąść. W ubiegłym roku odkurzałam odkurzaczem, a w tym roku mam taki sprzęt od męża.